Hej, cześć, z tej strony Emil z kanału EmStarcraft, witam. Witam Was, mam dla Was dzisiaj mecz Teran kontra Teran. Jest to, no jak już widzicie, Tarson, nasz Polak, niebieski Teran, drugi to jest TMCI Druzdil. Jak widać, również Polak, więc jest to jakiś turniej, nie wiem dokładnie jaki, ponieważ dostałem na maila paczkę z Tarsonem i no jak to jest w sobie Renacie i postanowiłem po prostu skomentować te mecze. Tarson, niebieski Teran, Druzdil, czerwony Teran, mecz Teran kontra Teran, zawsze ciekawy jest i przyjemne to, bo któryś Teran przegrywa, co <laughs> kiedyś żartowano, że bardzo rzadko się zdarza, że Teranie mają zbyt dużą siłę. No tak, tutaj panowie troszeczkę tak po polsku mówią, troszeczkę tak niegrzecznie, no ale trudno tam. Zdarza się dosyć standardowy na razie otwarcie po obu stronach, chociaż Druzdil idzie wpierw w gaz, a potem dopiero baraki, więc jego jednostki będą trochę bardziej opóźnione. Ich miejsca nie są najbardziej oddalone od siebie. Oczywiście na tej mapie mam tutaj naturalny expand, dosyć dobrze zabezpieczony. Oczywiście są kamienie, które trzeba zniszczyć, jednak może to miejsce można nadużywać czołgami, ustawiając tutaj się gra teranami, albo na przykład dając kolosy, które też ładnie tutaj niszczą wszystkie SCV. Jednak coraz częściej widać, że wyższa liga zostawia to miejsce sobie na później. Wpierw próbują zdobyć tutaj. Jeżeli chcą zrobić szybkiego expanda, robią to w tym miejscu. Jest to miejsce dosyć ciężkie do obrony, bo jest bardzo <laughs> szeroko otwarte i tak naprawdę oddalone kawałek od głównej bazy. Mam na tej mapie oczywiście też złota. Jest ich dosyć dużo, bo aż 4. Z tym, że każdy mają kamienie, są w kamieniach i również można nadużywać tutaj tych high ground, tych wysokości, aby zrzucić czołgi i atakować na odległość. Druzdil tutaj będzie jego pierwsze, jak ustawił Marina na rampie. Dlaczego? Ano dlatego, żeby żaden SCV się nie dostał do środka, może było go zniszczyć. Jak już widzicie, ta różnica w gazie jest mniej więcej taka, że Tarson ma dwóch Marinesów, jednego ma Druzdil. Widać, że Druzdil będzie szedł szybciej albo będzie szedł w tory, może w czołgi. Jeszcze tego zobaczymy. Tutaj Tarson próbuje ukryć troszeczkę z boku, daje na zasadzie, gdyby ktoś chciał zrobić scanner sweep, chce ukryć swoje faktory, nie chce, żeby ktokolwiek widział, że jest.
że buduje to. Oczywiście tutaj po co te supply depot w tych miejscach? Też na zasadzie, żeby czasami trochę przyblokować, ale żeby też widzieć rampę. Oczywiście panowie tutaj pilnują, aby nie było żadnego dropu, żeby nikt się nie dostał. Dosyć tak bezpiecznie na razie grają. I widzimy, że Druzdil będzie szedł w Heliony. Tak, i już jest też upgrade dla Helionów, co jest, one są bardzo niebezpieczne przeciwko Marinesom. Jeżeli są Marinesy źle ustawione, mogą dwoma, trzema strzałami po prostu zniszczyć <laughs> całą ich kupkę, więc to się może źle skończyć. Panowie jeszcze się tutaj szukają, nie wiem, czy oni się odnaleźli. Nie, no jeszcze się nie znaleźli, to się rzadko zdarza, żeby po takim czasie jeszcze się nie znaleźć. No ale już Druzdil wie co i jak, wie gdzie jest Tarson, Tarson wie gdzie jest Druzdil, więc zaraz będą się tutaj ganiać. I obaj poszli w podobny build. Tu Heliony, tu Heliony, ale jak widać jest też Cloaking Field dla Banshee, więc będziemy mieli trochę ataków na linie wydobywcze. I czy coś, oczywiście Starport już czeka, już będzie pierwszy Banshee, gdzie ona chce lecieć, na razie będzie lecieć na środek. Bunkier bardzo mądrze, zapewne Tarson zauważył, że są Heliony, oczywiście jak jest bunkier, Heliony dużo nie mogą zrobić, ale tutaj pierwszy push od Druzdila, zobaczymy, czy ten bunkier będzie wbudowany na czas, czy nie. No to jest bardzo ważne, ale nie wydaje mi się, że był już w tym momencie Heliony wejdą. Tutaj duży błąd i ze strony Druzdila, ponieważ nie wjechał do środka, stało mu się, ten jeden Helion zginął od razu, nie miał widoku i drugi też zaraz zginie. No dosyć szybka, duża wymiana ognia, zaraz sprawdźmy, kto ile stracił. No i lepiej na tym wszystkim wyszedł Tarson. Ja myślę, że przede wszystkim dlatego, że ten jeden Helion zginął, zanim w ogóle oddał jakikolwiek strzał, bo nic nie było, nic po prostu nie widział. Podjechał Marinesy, zauważył go, zaczęły atakować, jeden Helion padł od razu, dopiero po chwili weszły Marinesy Druzdila. No i oczywiście ten Banshee bardzo dużo znaczył, bo po prostu wybił resztę Helionów. Jak na razie nie widać, aby którykolwiek z panów chciał zrobić jakiś expand. Mamy za to wikingi. Oczywiście wikingi idealna rzecz na Banshee. Tutaj pewnie leci. No jednak i Tarson ma wikingi, więc na razie widzę, że wszystko jakby szło troszeczkę w powietrze. Ponieważ jak wiemy, Banshee nie może atakować jednostek latających, więc nawet jeżeli podleci tutaj, żeby zaatakować linię minerałów, jeden skaner, ten wiking po prostu zajmuje Banshee raz, dwa i papa, i cała kasa poszła Tarson bardzo przezornie robi Ravena, możliwe, że tym Ravenem będzie chciał robić też jakieś ataki na tył wroga. Mamy i ten Banshee, no na pewno się w tym momencie już opłacił. Jak widzimy, Druzdil bardzo mądrze poleciał dwoma wikingami, dopiero zaatakował. Czy ten Banshee ucieknie? Nie, tak, tak, nie tak, uciekł, bo go nie widać. I czy ma energię? Jeszcze nie ma energii, jeszcze parę CV zdejmie, już zabił 10 jednostek, to w tym momencie może ginąć jak najbardziej, mu się wszystko opłaciło. Lada sekunda powinien być tutaj skaner i będzie już po nim, więc... Ale to jest po prostu kapitan, to jest bohater, udało mu się jak najlepiej po prostu cokolwiek zrobić. W tym momencie Druzdil doszedł do wniosku, że trzeba zaatakować, zrobić jakiegoś pusha, bo to się może dla niego źle skończyć. Wjeżdża tutaj dwoma czołgami, ale to jest bardzo, bardzo złe. Nawet jeżeli będzie siege mode, to ja nie wiem, czy to cokolwiek da. Chociaż zobaczmy, te marudery powinny podbiec tutaj trochę bliżej, ale mimo wszystko i tak bardzo ładnie by Tarson z tym poradził. Wikingi próbują zdjąć tego Ravena i na pewno go zdejmą, ale Druzdil powiedział good game. A dlaczego powiedział good game? Z tego powodu. Ten jeden Banshee zrobił wszystko, co powinien zrobić, czyli zdjął całą linię minerałów. Oczywiście uważam, że Druzdil trochę źle zrobił, bo miał już energię na skanera, powinien dać go jeszcze raz, zdjąłby te Banshee i mógł próbować coś dalej zrobić, no ale niestety poddał się szybko, dosyć szybko. Dobra gra ze strony Tarsona, Druzdil nie najlepiej to rozegrał, mógł rozegrać to lepiej. Wydaje mi się, że błąd zrobił, że wpierw podjechał tymi czołgami, w tym miejscu chciał dopiero zrobić siege tanki, ustawić siege mode, powinien to zrobić trochę dalej i wlatywać tym medivakiem, żeby odsłonić, co tu się dzieje i po prostu na odległość atakować. A tak podjechał, marudery były bardzo blisko, one jak widzimy dużo, dużo po prostu bardzo mocno niszczą wszystkie jednostki opancerzone, no i tak to się skończyło. Tak więc miło mi się komentowało ten mecz, mimo że był bardzo szybki. Mam nadzieję, że Wam się również podobał. I jeżeli tak, proszę zostawcie jakiś komentarz, zapiszcie się na mój kanał, na subskrypcję i będę starał się coraz częściej coś dodawać. Na razie, cześć, żegnam Was, Emil.